Przed chwilą na tej scenie, na tym podium była młodość, teraz inne pokolenie. Po mnie już widać, że po twarzy raczej mówią wieki. I przed chwilą Bartek tak fajnie przedstawił swoje dzieci, mówiąc na nie szkraby. No ja tak nie mogę powiedzieć na moje dzieci szkraby, ale nie byłbym sobą, jakbym tutaj nie powiedział, jak mnie znajomi pytają, słuchaj Janusz, dawno się nie widzieliśmy, w jakim wieku masz swoje dzieci? Ja mówię, one już są takie starsze już, no ale, ale powiedz, w jakim wieku, no ale w jakim wieku? Nie pytaj, mówię, one naprawdę są już starsze, no ale powiedz. No dobrze, mówię, one są już tak stare, że niedługo będą starsze niż my. Więc tak czasami one znają już nasze tutaj rodzinne poczucie, szczególnie z Kubą, nasze poczucie humoru. Jak się spotykamy, to właśnie z jednej strony możemy powiedzieć jako rodzice, jako Jozue, jak Jozue też powiedział, że jesteśmy takimi szczęśliwcami pobłogosławionymi przez Pana Boga, że możemy mówić ja i dom mój, ja i dom nasz służymy Panu. I to jest nasza wielka radość, że nasze dzieci, nasz zięć, nasza synowa, Adusia, nasza Piotruś w Gdańsku. Dzisiaj jak tutaj jesteśmy, to tylko bez Piotra. Dlatego, że Piotruś jest z trójką dzieci, żeby Marta mogła tutaj za chwilę wystąpić. Ja chciałbym, zanim zaproszę Martę, poczynić taki wstęp. Wielu spośród wierzących dzisiaj ludzi wyznaje tak, że im, czy ma też przekonanie, są tacy wierzący w różnych miejscach, których nie wiem jak wy, ale myśmy spotkali Jezusa Chrystusa, którzy twierdzą, że wierzący ludzie nie chorują. Nadal są również, nadal się również wierzy, że choroba to zawsze jest wynik grzechu. Takich ludzi też spotkaliśmy. Słowo Boże mówi, że i tak, i nie, nie zawsze. Ale i przykładem tego niech będzie roczne dziecko, które ma guza mózgu, umiera lub choruje. I można, można by zapytać, jaki ono popełniło grzech? A propos tego, co przed chwilą wyraziłem. Choroba to trudny i bolesny czas zawsze dla tej osoby, która jest chora i dla najbliższej rodziny. Dla chorego i najbliższych. Czasem słyszymy, że jeśli Bóg istnieje, jest miłością, to nie dopuściłby do tej czy innej choroby, do takiego czy innego trudnego zdarzenia, które nas czasami spotyka w życiu. Tak stwierdził jeden z moich byłych kierowników. Krótko pracował, już nie pracuje.
Choroba to również doświadczenie. To ból, to zaduma, to smutek. Doświadczamy czasami nie, nie, niewyobrażalnego bólu i smutku, bo nie wiemy, co dalej. Nie wiemy, nie, chory mówi, nie wiem, czy wyzdrowieję. Nie wiem, jak powiedzie się ta operacja. Nie wiem, czy powiedzie się to leczenie. Nie wiem, czy się obudzę po operacji. Zosia jest od ponad dwudziestu lat osobą wierzącą biblijnie. Biblijnie osobą wierzącą. Często modliła się z wiarą o uzdrowienie, gdy starsza siostra w jej zborze przechodziła ciężką chorobę, potem ciężką operację. Modliła się o nią, jak również modliła się o kilka innych osób, które ciężko chorowały. Musiały przez to przejść. Były to naprawdę choroby grubego kalibru. Pewnego dnia okazało się, że sama musi iść do szpitala na drobny zabieg palca u nogi. Nie była to żadna gangrena, nie był to żaden berger, który najczęściej skutkuje jakąś amputacją. Drobny zabieg. Ale Zosia nie miała już takiej wiary, jak przy modlitwie o tę siostrę. Kiedy przybliżał się termin jej wizyty związanej z operacją, strach narastał, narastał i w końcu Zosia zaczęła sięgać po wsparcie do internetu. Moja żona siedem lat temu bardzo poważnie zachorowała. Rak złośliwy. Taka była, taki był wyrok. W jej, w moim sercu był strach, ale większa okazała się miłość i zaufanie do Boga. Modliliśmy się, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Tak jak kilka miesięcy temu głosiłem wam tutaj właśnie z tego fragmentu, tak właśnie też stoimy nie tylko wtedy, kiedy jest dobrze, nie tylko wtedy, kiedy nam się powodzi, nie tylko wtedy, kiedy dostaję premię, nie tylko wtedy, kiedy jedziemy na wakacje, ale właśnie w chorobie. Tak samo modliliśmy się do naszego Ojca. Tak jak właśnie przed chwilą brat pastor Mirosław powiedział, w takiej bliskiej relacji, ufając, że cokolwiek przyjdzie, cokolwiek będzie, będzie to Jego wola. I ta ufność i ta postawa zbliżała nas do siebie nawzajem i do naszego wspaniałego Boga. Choroby mogą nas przybliżać do Boga lub my możemy odwrócić się od Niego w tej chorobie. Zawsze wybór należy do nas i stoi po naszej stronie. Możemy też za to przeżyć niesamowitą bliskość, której nigdy do tej pory, nigdy dotąd nie zaznaliśmy.
Może to być zbliżenie się do męża, żony w relacji dzieci-rodzice, czy pozostała rodzina, czy po prostu zbór, czy przyjaciele, czy nawet sąsiedzi. Drodzy, dopóki żyjemy na tej ziemi, problemy i choroby dotyczą nas. Dopiero w Bożym Królestwie Pan otrze wszelką łzę i bólu już nie będzie. W Ewangelii Jana jedenaście, trzy do czterech czytamy takie słowa. Posłały więc siostry do niego, mówiąc: Panie, oto choruje ten, którego miłujesz. A usłyszawszy to, Jezus rzekł: ta choroba nie jest na śmierć, lecz na chwałę Bożą, aby Syn Boży był przez nią uwielbiony. No za chwilę usłyszycie właśnie taką historię. Zapraszam cię, Marta. Marta to moja córka, najstarsza.
Ta bardzo stara, tak? Bardzo mi miło, że mogę tutaj dzisiaj z wami być. Tak jak już tata wspomniał, Bóg obdarował mnie wspaniałą rodziną, mężem Piotrem i trójką dzieci, jedenastoletnią Hanią, siedmioletnim Maciusiem i pięcioletnią Zuzią. Zawsze, kiedy modliłam się do Boga, kiedy byłam w ciąży, prosiłam Pana Boga o jedną rzecz. Jeżeli gdzieś w moim głowie przewijała się taka myśl o niepełnosprawności. Widziałam jej wiele, jako że pracowałam jako wolontariusz w różnych miejscach i jakby ten temat mi, był mi zawsze bardzo bliski, więc kiedy nasz synek, widzieliśmy, że nie rozwija się prawidłowo, zaczęliśmy go diagnozować. Diagnoza trwała bardzo naprawdę długo i okazało się, że ma mózgowe porażenie dziecięce. On jest dzieckiem wysoko funkcjonującym, jest hemiplegikiem, więc ma porażoną prawą stronę. Uczyliśmy się oczywiście żyć z tą niepełnosprawnością, uczyliśmy się, jak pomagać jemu, ale nie sądziliśmy, że to będzie koniec historii. W maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego, na początku, nasza Hania zaczęła mieć potworne wymioty. Te wymioty nie dawały się zbić żadnymi lekami, po prostu nic nie pomagało. Dodatkowo nawiedzały ją ciągle w różnych porach dnia okropne bóle głowy, które też nie dawały się uspokoić niczym, jak tylko lekami. Zgłosiliśmy się do szpitala, szukano, zrobiono naprawdę szereg badań, od, od żołądka przez nerki, serce, płuca, wszystko. Wszystko było czyste, nie wiedzieliśmy, co się dzieje. W końcu e, Tak właściwie już na końcu zrobiono tomografię komputerową głowy, diagnoza guz mózgu. Jeszcze tego samego dnia zostaliśmy przygotowani do operacji i, i tego samego dnia zadecydowali, że nie będą nas przewozić nigdzie, ponieważ guz jest o, o, jakby otoczony płynem mózgowo-rdzeniowym i robi się wgłobienie, więc jest to bezpośrednie zagrożenie życia i zdrowia. Jeszcze tego samego dnia o szesnastej Haneczka trafiła na blok operacyjny. Pięć godzin operacji. Możecie sobie wyobrazić, kiedy oddaje się dziecko na taką operację, że to, to nie jest łatwe doświadczenie. To jest... Myśmy w tym czasie naprawdę zgromadzili mnóstwo osób, które zaczęły się o nas modlić. Wiem, że i do was dotarła ta modlitwa i, e, i zaczęliśmy się modlić. My nie modliliśmy się o zdrowie, bo nie, nie jesteśmy uczeni nawet w naszym zborze, że um, y, modlimy się o zdrowie, o uzdrowienie. Dlatego, że mamy takie naprawdę silne w sercu przekonanie, że modlimy się do suwerennego Boga, a ten Bóg może zabrać, może zostawić. Modliliśmy się, to nie jest łatwa modlitwa, to była najcięższa modlitwa w moim życiu. Boże, zrób to, co chcesz. I po pięciu godzinach operacji dostaliśmy, to nie tak jak na amerykańskich filmach, że czekamy wytęsknieni na tym korytarzu, odesłano nas do domu. I po pięciu godzinach zadzwonił ten, ten jeden taki telefon, na który czekaliśmy i właśnie oni powiedzieli, żyje. Wycięliśmy wszystko. Zaczął się taki proces, ona obudziła się bez działającej połowy ciała. Też również właśnie prawa strona została porażona po tym, po tej operacji. Ale jak tak patrzyliśmy na to, to mówimy, ech, z tym to już mamy doświadczenie, poradzimy sobie. I zaczęliśmy naprawdę taką właśnie walkę o sprawność, o też jej stan psychiczny, bo możecie sobie wyobrazić, że dziecko, które się kładło spać zdrowe, tak się wydawało, obudziło się bez połowy ciała działającej, więc trudna walka też o jej psychikę. I myśleliśmy, że to będzie już taki koniec właściwie tej, tej historii, ale to nie był koniec historii. W grudniu tego samego roku zaczęliśmy dostawać jakieś dziwne takie wypisy, takie bardzo zdawkowe. Widać, że nie było tam całości. Jak patrzyliśmy, porównywaliśmy z innymi wypisami i okazało się, że w końcu tak przyciśnięta do muru nasza pani profesor powiedziała, jest wznowa prawdopodobnie. Byliśmy zszokowani, dlatego że guz w swoim charakterze miał być guzem łagodnym.
E, więc nie wiedzieliśmy, dlaczego tak jest. Oczywiście w sercu gdzieś tam się pojawiały jakieś takie może nutki złości, może nutki, Boże, czy, czyżbyś wycofał swoje słowo? A przecież Ty nie wycofujesz swojego słowa. Mm. Pamiętam, jak mój brat mu, mi powiedział przez telefon, Marta, to nie jest Bóg, który, wiesz, tak jak ojciec daje lizaka, a potem go zabiera. Ja w coś takiego nie wierzę. Niemniej jednak zostaliśmy odesłani do Warszawy, do Centrum Zdrowia Dziecka i trafiliśmy pod opiekę najlepszego z najlepszych, chirurga, neurochirurga. Um, Gdańsk nie chciał nas dalej prowadzić, ponieważ nie czuli się w mocy po prostu zrobić czegokolwiek jeszcze do, na, dla nas więcej. W sierpniu zeszłego roku mieliśmy zaplanowaną operację. Kiedy przyszłam na rozmowę do tego naszego neurochirurga, on powiedział, ale tu nie ma wznowy, to jest po prostu stary, niedocięty guz, który zaczął rosnąć. Wywietrzały mi z, z głowy wszystkie pytania, które miałam, naprawdę. Um, nawet czułam taki żal, dlaczego nam nie opowiedzieli o tym. Przecież wiedzieli na pewno o tym, że to jest stary guz. Ale zaczęliśmy się przygotowywać. Też była, było ryzyko, że nas odeślą do domu, e, dlatego że zbliżał się urlop tego lekarza. To jest potwornie ciężka praca. Ja rozumiem każdego urlop po prostu. Ale no my chcieliśmy, wiadomo, żeby ona została zoperowana, więc została zoperowana. No i z jednej operacji zrobiły się cztery. Dlatego, że pomimo, że wycięto wszystko już ostatecznie, lekarz wszedł z innego kąta, co pozwoliło mu dosta- do, na lepszy dostęp do tego guza. Um, ale niestety częstym powikłaniem po właśnie resekcji całości guza jest to, że zaczyna się zbierać płyn mózgowo-rdzeniowy. Nasza córka, u niej to się dzieje w zawrotnym tempie. Zawsze. Ten płyn się zbiera bardzo szybko, więc wstawiono zastawkę. Zastawka nie podziałała do końca, zaczęły się robić podciśnienia, zrobili rewizję zastawki, czyli trzecia już operacja, czwarta operacja. Przed czwartą operacją była już tak słaba, że nie była w stanie stać pod prysznicem sama. Czwarta operacja to było wszczepienie lżejszej zastawki, ponieważ ona jakby genetycznie potrzebowała lżejszej. Dużo emocji dla nas się kłębiło. Nie wiedzieliśmy, czemu tak jest i, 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 i właściwie jak to ma dalej wyglądać. Ale Pan Bóg znowu okazał swoją wierność i przeżyła wszystkie pięć operacji w sumie. Wniosków było wiele. To było coś, te, to doświadczenie nauczyło nas naprawdę bardzo dużo. Po pierwsze, że Pan Bóg nie przestał być Bogiem cudów.
Nasza córka miała dziesięć procent na przeżycie pierwszej operacji. Tyle jej dawali lekarze. dziesięć procent i ani, ani procenta więcej. Jak umiemy liczyć, to wiemy, jak to jest mało. To był pierwszy cud. Drugi cud, że w sumie była w bardzo dobrym stanie po tej operacji, jak na kaliber tej operacji. Trzeci cud to to, że w sumie guz okazał się zmianą łagodną, a nie złośliwą, więc nie potrzebowała dalszej opieki typu radioterapia czy chemioterapia. To nadal ten sam Bóg cudów, którego znaliśmy z kart Biblii, który objawia nam się dzisiaj też przez cuda. To nawet, że trafiliśmy do najlepszego z najlepszych, nie znając zupełnie Warszawy. I wiele, wiele takich cudów codzienności, na które nie starczyłoby mi tutaj czasu, żeby wam opowiedzieć. Nie czujemy się ofiarami. Nie czujemy się, że Pan Bóg rozciągał do niemożliwości nasze, nasze granice. Pan Bóg dał nam to, co byliśmy w stanie przetrzymać i ostać się razem z Nim. Wierzymy w to, że nie jesteśmy ofiarami, tylko że Bóg nam zaufał, dając nam nie jedno chore dziecko, a dwoje. I to nie jest oczywiście życie, które czasami chcielibyśmy zaplanować dla swoich dzieci, ale wiemy, że Bóg daje nam właśnie takie zrozumienie i też codziennie uczy nas walczyć właśnie nie tylko o ich zdrowie, ale przede wszystkim o, przede wszystkim, przede wszystkim o nich duchowo. Nigdy nie zadawaliśmy sobie też pytania dlaczego. Dlatego, że odpowiedź natychmiastowa, jaka nam przychodzi, to jest dlaczego nie. Ludzie wierzący nie, nie cierpią dlatego, że Pan Bóg sobie tak, tak to wymyślił. Gdyby, gdyby ludzie wierzący nie cierpieli, to ludzie przychodziliby do Boga z niewłaściwych pobudek, po to, żeby nie cierpieć, a nie dla Niego samego. Ja nie jestem osobą pokoju. Ja jestem osobą strachliwą i jestem osobą, która e, zawsze wielu rzeczy się obawiała. Ale przyszedł na nas taki ponadnaturalny pokój. Ten pokój, o którym Słowo Boże mówi, że przewyższa wszelki rozum. Ja czułam się, jakbym miała nad sobą taki, taki przezroczysty parasol. Wiem, że tam się naokoło dużo dzieje, ale ja jestem chroniona. Zyskałam pewność, że moje dziecko wie, gdzie idzie. Przed ostatnią operacją powiedziała mi: mamo, ja idę do ojca.
Było tysiąc powodów, jak to mówili nam niektórzy ludzie, żebyśmy powiedzieli, mamy już dość, odwracamy się, idziemy w swoją stronę. Ale Bóg, Bóg nie, ale Bóg nie jest Bogiem, który ma spełniać nasze oczekiwania. Ma nas nie rozczarowywać. Łatwo jest być z Panem Bogiem, gdy wszystko idzie gładko. Ale jeśli na twojej drodze pojawiają się prawdziwe problemy, wyzwania czy próby, to jaką postawę pokażesz? Odwrócisz się od Boga, czy będziesz dalej z Nim trwał? My nie wiemy, czy to koniec historii. Oczywiście żadna mama nie lubi, żeby jej dziecko chorowało. Żadna mama nie chce się całe życie zmagać, ale dopuszczamy myśl, że ta choroba może wrócić i my będziemy znowu walczy, walczyć i zmagać się, ale nadal z Panem Bogiem u boku. Tych doświadczeń nikt nam już nie zabierze. Wiele rzeczy się nauczyliśmy. I tak jak się zastanawiałam, gdyby przyszło nam powtórzyć to, to byłoby warto, ponieważ to, czego się nauczyliśmy, zostaje już nam w sercu. Już po pierwszej operacji też wiedzieliśmy, że chcemy o tym opowiadać. I dlatego dzisiaj przed wami tutaj stoję. Powodowana tym, że te historie nie mogą być przemilczane. Że nasze świadectwa, myśmy usłyszeli bardzo dużo w tym czasie różnych ludzi świadectw. I moje pytanie do tych ludzi było, czemu o tym głośno nie mówicie? Myślę, że Pan Bóg naprawdę będzie taki czas i już On się zbliża, że będzie nas rozliczał z tego, że byliśmy bierni i milczeliśmy, podczas gdy mieliśmy mówić i to mówić głośno. Ostatnio czytałam sobie właśnie w objawieniu, oby nigdy nam się nie zdarzyło to, że Pan Bóg uzna nas za letnich, nie gorących, ani nie zimnych. Wreszcie jestem tutaj powodowana wielką wdzięcznością dla waszych modlitw i wierzę, że nie odbiorę wam tym chwały. Wdzięczność jest czymś, co Słowo Boże określa jako dobre, jako to, co mamy praktykować wobec Boga, ale też wobec siebie nawzajem. Przygnała mnie dzisiaj właśnie nie tylko taka możliwość, żeby wam opowiedzieć, ale też o tym, żeby mówić wam, jak wiele się nauczyłam i jak wiele nauczył się mój mąż, ale też wierzę, że Pan Bóg będzie was błogosławił, dlatego że i wy błogosławiliście nas tym, co Kościół ma najlepsze, swoją modlitwą, swoim dobrym słowem, które przekazywaliście przez mojego brata. Dziękuję wam bardzo i błogosławię wam.
Takim wersetem, który jest zapisany w Michała siedem, siedem. Lecz ja będę wypatrywał Pana, będę wyczekiwał Boga mojego zbawienia. Mój Bóg mnie wysłucha.